Czy w tej sytuacji, zamierzając jechać prosto przez skrzyżowanie, masz pierwszeństwo przed innymi uczestnikami ruchu drogowego?
W tej sytuacji mamy zdjęcie, widzimy inne pojazdy, widzimy, ale przede wszystkim też popatrzmy na znak, mamy ustąp pierwszeństwa, to już wiem, że nie mamy pierwszeństwa. Teraz dalej popatrzmy, jak przebiega droga z pierwszeństwem, czyli ta droga jest drogą z pierwszeństwem. Więc w pierwszej kolejności, analizując sobie, podjeżdżając do takiego skrzyżowania, właśnie na to będziemy, na nich, na tych uczestników, którzy poruszają się po drodze z pierwszeństwem, no jakby ustępować im pierwszeństwo. Potem w drugiej kolejności warto jest się zastanowić, czy ja puszczam tego z lewej, czy o tego, czy on mnie i kto tam kogo ma z prawej, ale i tu też wtedy spodziewałbym się, że pojazd nadjeżdżający od lewej, skoro mam je z prawej, to puści. Natomiast treść pytania. Czy w takiej sytuacji, zamierzając jechać prosto, tak, spodziewam się, czyli mam pierwszeństwo przed innymi uczestnikami? Nie, nie mam tego pierwszeństwa, muszę go ustąpić i z tabliczki dokładnie wynika komu.